Może wy mi powiecie, o co chodzi. Otóż internetowy algorytm wyjątkowo sprzyja Sławomirowi Mentzenowi, a i media im bardziej głupie i radykalne rzeczy mówi, tym więcej się o nim dyskutuje. Teraz znowu czytam kolejny post, że tam proszę mnie nie obrażać, mówi Mentzen do jakiegoś tam swojego rozmówcy, bo ja jestem monarchistą. Skoro jest monarchistą, to na cholerę startuje w wyborach na prezydenta, demokratycznych wyborach. Moim zdaniem za dużo się o nim dyskutuje, za dużo się go pokazuje. Jego miejsce politycznie jest tam, gdzie miejsce Korwina, a nagle świat zawraca. O wszystkich głupotach, również skrajnie radykalnych, dyskutuje się tak, jakby to rzeczywiście miało w tym kraju nastąpić. A pamiętajmy, jakie są uprawnienia prezydenta. Właściwie żaden z kandydatów nie odnosi się do tego, co może albo powinien robić prezydent. Już nie wspomnę o tym, że algorytm internetowy to jakoś wyjątkowo Mentzenowi sprzyja. Nie ma w internecie ani tyle Nawrockiego, ani Trzaskowskiego, już nieważne w jakiej kolejności, bo ja ani za Mentzenem, ani za Nawrockim nie jestem. A już o innych kandydatach to nie wspomnę. Wszędzie tylko ten Mentzen. Niedługo otworzę lodówkę, a tam wyskoczy Mentzen. Przerażające.